Bardzo chciałabym podziękować wszystkim, którzy wspierają mój kanał. Dzięki Wam nie ma reklam. Dla tych, którzy chcieliby dokonać takiej darowizny, numer konta znajduje się w opisie pod filmem. Władimir Megre. Dzwoniące cedry Rosji. Anastazja, Księga Piąta. Kim jesteśmy? Nasza rzeczywistość. Do stolika zbliżał się znajomy Leny. Przypuszczam, że on także długo dochodził do siebie po tym nagłym pojawieniu się Anastazji. Trzeba było od razu wyjść, pomyślałem, lecz teraz już było za późno. Już przystąpił do realizacji tego swojego spaczonego scenariusza. A Lena jak gdyby wewnętrznie się na to przygotowała. Wyprostowała się, opuściła powieki i teatralnym gestem zaczęła poprawiać włosy. Jej znajomy podszedł do naszego stolika, jednak nie do Leny, lecz do Anastazji. Lenie aż opadła szczęka, kiedy lekko się skłonił i nie widząc nikogo oprócz Anastazji powiedział: Dziewczynko, czy mogę panią prosić do tańca? Na co Anastazja odpowiedziała: Bardzo dziękuję za zaproszenie. Proszę usiąść na moim miejscu, bo będzie tu pana brakować, a ja teraz nie mam nastroju do tańca. Przed chwilą zdecydowaliśmy się z moim chłopakiem przejść na świeżym powietrzu. Posłuszny słowom Anastazji, nie odrywając od niej wzroku, usiadł na jej krześle, a my z Anastazją skierowaliśmy się ku wyjściu. Zdecydowałem się odejść jak najdalej od restauracji, trochę pospacerować, jak chciała Anastazja, a później wziąć taksówkę i wrócić do domu. Było około 9:00. Zacienioną aleją zeszliśmy do kamienistego brzegu morza. Nie zdążyliśmy jeszcze dojść do wody, kiedy usłyszałem pisk hamulców i się odwróciłem. Od stojącego na górze, na poboczu alei jeepa, szło ku nam 5 ogromnych facetów. Kiedy nas otoczyli, zauważyłem wśród nich również tego dwójkowicza z byczym karkiem. Zatrzymał się trochę dalej od otaczającej nas czwórki, jednak to właśnie on zaczął mówić. Wróciłbyś do knajpy. Dama za tobą tęskni.
Nic mu nie odpowiedziałem, więc kontynuował. Głuchy jesteś czy co? Każą ci wrócić do swojej damy, a ty pomyliłeś się z inną i wyszedłeś. Teraz pomożemy ci wrócić. Stojący najbliżej mnie, napakowany facet, zrobił krok w moim kierunku i wtedy zdecydowałem. Krzyknąłem: Uciekaj, Anastazjo! I zdecydowałem się pierwszy go walnąć i bić się do ostatka, żeby tylko Anastazja zdążyła uciec. Spróbowałem pierwszy zadać cios, ale on chwycił moją rękę i uderzył mnie w splot słoneczny, a potem w twarz. Upadłem na kamienie i przypuszczam, że uderzyłbym w nie głową, gdyby Anastazja nie podłożyła swojej dłoni i nie zamortyzowała uderzenia. Kręciło mi się w głowie i ciężko się oddychało. Leżałem i widziałem, jak do mojej głowy przybliżają się stopy napompowanego osiłka, odziane w buty z metalowymi ćwiekami. Teraz będzie działał nogami, przemknęło mi przez myśl. Zbliżył się, zamachnął nogą i w tym momencie Anastazja zrobiła to, co w podobnych sytuacjach czyni większość kobiet. Krzyknęła, ale ten jej krzyk tylko w pierwszym momencie był normalny. Jego dźwięk natychmiast znikł, a od bezdźwięcznego, rozdzierającego krzyku Anastazji pękały bębenki. Widziałem, jak otaczający nas mężczyźni wypuszczają z rąk różne przedmioty i zakrywają uszy. Trzej z nich upadli i zaczęli się zwijać na kolanach. A ona, zakrywając swoimi dłońmi moje uszy, nabierała powietrza w płuca i znowu krzyczała. Od jej krzyku, podobnego do ultradźwięku, wszyscy podchodzący do nas skręcali się z bólu. Nie rozumieli tego, co się dzieje, skąd dochodzi ten nieznośny, świdrujący dźwięk. Nawet przez dłoń Anastazji odczuwałem ten ostry krzyk. Być może nie tak mocno jak inni, ale jednak odczuwałem straszliwy ból. Później zauważyłem, jak od drogi z góry pędzi do nas grupa kobiet. Anastazja przestała krzyczeć i zabrała swoje ręce, a ja usiadłem na kamieniu. Pędzące ku nam kobiety były uzbrojone. Jedna miała butelkę, druga klucz francuski, inna pałkę policyjną, a jeszcze inna masywny świecznik. Na czele biegła Anka, prostytutka, trzymając w ręce ułamaną szyjkę od butelki szampana. Od stojących przy dżipie dwóch ład, którymi przejechały, powoli szła jeszcze jedna, pulchniutka kobieta w podomce, widocznie prosto z łóżka, bo nie zdążyła się ubrać jak należy. Jakimś cudem szefowa prostytutek zebrała jak na alarm wszystkie swoje koleżanki po fachu. Zuchwała i rozczochrana Anka zatrzymała się 5 metrów od naszej dochodzącej do siebie, malowniczo siedzącej i leżącej na kamieniach grupy. Stała jedynie Anastazja, więc Anka zwróciła się do niej.
Chyba, koleżanko, za dużo facetów zabrałaś ze sobą. Nie znudzili ci się? Ja chciałam tylko z jednym porozmawiać. Spokojnie odrzekła Anastazja. A co w takim razie robi tu reszta? Podeszli z jakiegoś powodu, nie mam pojęcia, czego chcą. Ty nie wiesz, ale ja wiem, czego chcą te gady. Odparła Anka i zaczęła kląć w stronę znajomego Leny. Ile razy można tobie, bęcwale, powtarzać, żebyś ty, bydlaku krwiopijco, nie tykał moich dziewcząt? Ta nie jest twoja, głucho odparł były repetent. Wszystkie moje, które są moimi przyjaciółkami. Zrozumiałeś, niedołku? Tobie i twojej hołocie mordy potnę, jeśli chociażby na jedną z moich koleżanek twoja sutenerska morda się skusi. Zapamiętaj to sobie. Nie pozwolę na ani jednego Alfonsa na swoim terenie. Ani jednego gada nie zdzierżę. Za mało ci spijania krwi z przedsiębiorców? To jeszcze chcesz nami handlować? Aleś się rozuchwaliła. Ona nie jest z twoich, jest nowa. Ja chciałem tylko z nią pogadać. A ty, Anka, przekraczasz wszelkie granice. Czego się wtrącasz? Co z tego będziesz miała? Jest moją przyjaciółką, zrozumiałeś? A tobie wystarczy ta twoja sadystka. Całkowicie zdurniałaś. Już niedługo wszystkie baby będą cię uważać za przyjaciółkę. Czy tak? Głos przywódcy bandy nie był już przytłumiony strachem i zrozumiałem dlaczego. Podczas rozmowy z Anką jego druhowie doszli do siebie. Stojący obok niego niewysoki młodzieniec trzymał w ręku wykierowany w Ankę pistolet, a drugi już wziął na muszkę grupę stojących za nią dziwek. Grupa młodych kobiet, uzbrojonych w co popadnie, stała pod lufami bandyckich pistoletów. Porachunki wyraźnie kończyły się na ich niekorzyść. Było absolutnie oczywiste. Jeszcze moment i będą moralnie złamane, poturbowane fizycznie, nie wspominając o tym, że stracą swoją wolność lub zarobek. Bardzo się chciało zaradzić tej sytuacji, nie dopuszczając do strasznego finału. Szarpnąłem za rękę stojącą obok i przyglądającą się całej sytuacji Anastazję. Zakryłem uszy rękami i szybko powiedziałem. Krzycz, Anastazjo, prędzej! Krzycz! Anastazja opuściła moje ręce i zapytała. Po co mam krzyczeć, Władimirze?
Czy nie widzisz, że to porachunki? Przecież za chwilę pokroją, pokaleczą te kobiety. Przegrały. To już dla nich koniec. Nie dla wszystkich. Duch trzech z nich jeszcze walczy. A jaki jest sens mówić o duchu pod lufą pistoletu? Już po nich. Nie, nie zostały jeszcze pokonane. Władimirze, dopóki walczy ich duch, nikt nie powinien się wtrącać. Działanie z zewnątrz może poprawić ich położenie, ale wówczas pojawi się niepewność i odtąd wiele innych życiowych sytuacji będzie działać na ich niekorzyść. Zawsze będą liczyć na pomoc z zewnątrz. Ale zostaw teraz tę swoją filozofię, przecież widzisz, że sytuacja jest podbramkowa. Zamilkłem. Było widać, że nie dam rady jej przekonać i z żalem pomyślałem. Ech, gdybym tak umiał krzyczeć. Widząc gotowość swoich kompanów, zalotnik Leny szyderczo się zaśmiał i już z poczuciem panowania nad sytuacją powiedział. Ostrzegałem cię, Anka, że za bardzo się rozzuchwaliłaś. Jednak tym razem my jesteśmy górą. A teraz rzućcie swoje uchwyty, krowy. Rzućcie i rozbierajcie się, a my was wszystkie po kolei wydymamy. Anka ogarnęła wzrokiem stojących i leżących z bronią bandytów i powiedziała wzdychając. Może nie potrzeba wszystkich, może ja wystarczę. <laughs> Haha, kanalio, inaczej zaczęłaś mówić, powiedział, podśmiechując się do swoich druhów przywódca. Nie wystarczysz nam tylko ty jedna. Wszystkim wam chcemy dać nauczkę. Będziecie teraz pracować dla nas, suki. Ale skąd weźmiecie tyle siły na nas wszystkie, żeby chociaż na jedną starczyło? <laughs> Zaśmiała się Anka. Zamknij się, kanalio, wszystkie wypieprzymy. Wątpię. Myślę, że nawet z jedną sobie nie poradzicie. Właśnie, że wszystkie, do samego rana. Mam już dość twoich obiecanek. Nie wierzę ani w nie, ani w waszą męską siłę. Zaraz uwierzysz, suko. Skuję ci mordę. Już rozwścieczony zachrypał przywódca i wkładając na dłoń kastet, szedł w stronę Anki. Anka zrobiła krok do tyłu i krzyknęła do swoich. Rozejdźcie się na boki, dziewczyny! Grupa prostytutek zrobiła kilka kroków do tyłu i jedynie zachmurzona pulchniutka w podomce stała na miejscu jak wryta. A kiedy osiłek zrobił kolejny krok w stronę Anki, ta małomówna, pulchniutka dziewczyna nagle spokojnie od niechcenia powiedziała.
Aniu, no Aniu, czy ja mam już zaczynać? Znowu brak ci cierpliwości, Maszka, odpowiedziała cofająca się Anka. No to zaczynaj, skoro już nie możesz się doczekać. I wtedy ta pulchniutka, spokojnie kobiecym gestem, szarpnęła podomkę, aż rozsypały się guziki, odkrywając piersi i całkiem wąskie stringi, a do tego jeszcze pod podomką tego pączka znajdował się kałasznikow z tłumikiem i optycznym celownikiem na podczerwień. Przeładowała, umocowała na ramieniu kolbę, przytuliła się policzkiem, patrząc w celownik. Masza, proszę cię, tylko nie masowo, to nie jest obiekt wojskowy. Staraj się pojedynczo, każda kula kosztuje, poradziła Anka. Mhm, odpowiedziała pulchniutka, nie odrywając się od celownika i natychmiast oddała 5 pojedynczych strzałów z sekundowymi interwałami. Ale jakie to były strzały? Pierwsza kula oderwała przywódcy obcas albo nawet zraniła nogę. Kulejąc odskoczył w stronę morza. Następne 4 kule padły obok każdego z bandytów. Natychmiast zaczęli się chować za kamienie, a ci, którzy byli od nich daleko, po prostu padli plackiem na ziemię. Aniu, powiedz im, niech czołgają się do wody, bo zranią ich rykoszety, powiedziała puszysta Masza, nie opuszczając broni. Słyszeliście, gołąbki? Musicie do wody. Maszka nie nauczyła się jeszcze odpowiadać za rykoszety. Pieszczotliwie zaapelowała Anka do ściągających haracz bandytów, którzy i bez tego czołgali się już do wody. Za chwilę wszyscy wraz z hersztem bandy stali pod pas w morskiej wodzie. Ania podeszła do Anastazji. Przez jakiś czas patrzyły na siebie w milczeniu. Stały i patrzyły, nic nie mówiły. Potem Ania cicho, z jakimś smutkiem w głosie powiedziała. Chciałaś tu pospacerować ze swoim przyjacielem. Pospacerujcie, wieczór jest wspaniały, cichy i ciepły. No tak, dobre powietrze wieje od morza, powiedziała Anastazja i dodała. Jesteś zmęczona, Aniu. Może by było dobrze, żebyś odpoczęła w swoim ogrodzie. Być może, tylko szkoda dziewczyn. No i złość na tych bandziorów mnie ponosi. Pochodzisz z wioski? Tak. Czy tam jest dobrze? Dobrze, tylko nie zawsze spokojnie. Gdy w innych miejscach nie wszystko jest w porządku, tak jak na przykład teraz tutaj. Nie patrz na to. Przyjeżdżaj. Już pójdę, trzeba pracować, a wy tu się spokojnie bawcie.
Ania poszła w kierunku samochodu, a wraz z nią cała jej kompania. Kiedy przechodziły obok siedzącej na kamieniu Maszy, na której nagich kolanach leżał kałasznikow, Ania zadysponowała. Na razie tu odpocznij, Maszko. Później przyślemy po ciebie samochód. Klient na mnie czeka. Przecież przyszłam prosto od klienta. On już zapłacił. Obsłużymy tego twojego klienta za ciebie. Powiemy, że się rozchorowałaś, bo szampan ci zaszkodził. Piłam wódkę i tylko pół szklanki. No to powiemy, że coś zjadłaś. Nic nie jadłam, tylko zakąsiłam jednym cukierkiem i eklerami. Więc to te eklery były nieświeże. Ile ich zjadłaś? Nie pamiętam. Przecież ona zjadła nie mniej niż 4 naraz, powiedziała jedna z dziewczyn. Prawda, Masza? Może i prawda. Tylko zostawcie mi papierosa, żebym się nie nudziła. Ania położyła obok paczkę papierosów i zapalniczkę i dziewczyny odeszły. Hej, a wy co? Zabrzmiał głos z wody. Swoją na kamieniu zostawiacie? Zostawiamy, gołąbki, zostawiamy, odparła Ania. Przecież od samego początku tłumaczyłam, że wystarczy wam tylko jedna, a wy wszystkie chcieliście. A tu nawet jedna się wam nudzi. Jeśli faceci się dowiedzą o waszych bestialskich wyczynach, to nikt z wami nie będzie chciał sypiać, nawet gdy dopłacicie. 5 głuchych wystrzałów z krótkimi, równymi interwałami rozniosło się od kamienia. 5 pluśnięć powstało w wodzie, po jednym obok każdego bandyty, zmuszając ich do dalszego cofnięcia się w głąb morza. Ania się odwróciła. Wy tu, chłopcy, tylko nie denerwujcie tej naszej Maszki, a my będziemy się obchodzić pieszczotliwie i delikatnie z tymi, którzy na to zasługują. Będziemy wierne jak pieski, ale tym, którzy na to zasługują. I nagle Ania, wspinając się do góry, zaśpiewała dźwięcznym, beztroskim głosem. Zarosły dróżki, po których chodziły miłego nogi. Pozarastały mchem i trawą. Może hula z inną. Gdzież miły chodzi, gdzież on przepada? Moje serduszko cierpi i płonie. Ton jej głosu z nutą zuchwałości i smutku pochwyciły wspinające się w górę młode prostytutki i z tą pieśnią o ścieżkach i drogach odjeżdżały do swojej pracy.